150 tysięcy na napis na Błoniach. 4 firmy z gminy Kórnik w rankingu Forbes'a. UKS JEDYNKA z Kórnika triumfuje w kolarstwie torowym. O tym i o paru innych rzeczach już za chwilę. Zaczynamy. Siódma edycja rankingu przygotowanego przez magazyn Forbes, a w nim 4 firmy z gminy Kórnik. Nagrody przyznawane są w dwóch kategoriach. Firmy z przychodem ze sprzedaży poniżej 100 milionów złotych i firmy z przychodem ze sprzedaży powyżej 100 milionów złotych. W przedziale do 100 milionów przychodu załapały się firmy CNC Milling z Żernik, zajmujące się obróbką mechaniczną elementów metalowych, oraz Gepa Logistics, zajmujące się transportem lądowym na terenie Europy i nie tylko. W części, gdzie przychody przekraczają 100 milionów złotych, znalazły się takie firmy jak TFP z Dziećmierowa, producent tektury falistej i opakowań z tektury falistej, oraz kórnicka firma Świeże i Zielone, zajmująca się przetwarzaniem i konserwowaniem warzyw i owoców. Serdecznie gratulujemy wyróżnienia i życzymy dalszych sukcesów. Szkoła Podstawowa w Kamionkach w poniedziałek 18 listopada została odwiedzona przez wiceministrę Edukacji Narodowej panią Izabelę Ziętkę oraz posłankę Polski 2050 Ewę Schädler. Dyrekcja szkoły zaprezentowała innowacje wprowadzone w budynku. Oczywiście nie obyło się bez rozmów z uczniami, gdzie mogli wyrazić swoje zdanie o wprowadzonych zmianach oraz wysłuchać ich opinii na ten temat. Ciąg dalszy programu profilaktycznego dla mieszkańców miasta i gminy Kórnik Bezpieczny Mieszkaniec. Już w najbliższy poniedziałek, 25 listopada o godzinie 18 w sali wiejskiej w Konarskim przy ulicy Długiej 36 będzie można spotkać się z policjantem i ratownikiem medycznym. Policjant opowie, jak ustrzec się przed oszustwami i zabezpieczyć nieruchomość przed niechcianymi gośćmi. Ratownik medyczny przypomni, jak ratować życie i przeszkoli Państwa z obsługi AED, przenośnego defibrylatora. Z racji ich tych urządzeń jest coraz więcej w gminie, myślę, że będzie to ciekawy punkt programu.
4 złote medale Ksawerego Nowickiego. UKS TFP JEDYNKA KÓRNIK znowu na topie. W ostatni weekend na torze kolarskim w Pruszkowie rozegrano pierwszą serię wyścigów dla młodzików i żaków pod nazwą Stawiamy na sport. Jest to odpowiednik nadziei olimpijskich i jak na początek sezonu torowego doskonale zaprezentował się wychowanek UKS TFP JEDYNKA KÓRNIK Ksawery Nowicki. 4 złote medale i 1 srebrny w 5 konkurencjach to naprawdę dobry wynik. Na podium nie zabrakło również dziewczyn. W wyścigach młodziczek finał A Nicole Kurek zajęła trzecie miejsce. Gratulujemy. Burmistrz miasta i gminy Kórnik zaprezentował projekt budżetu na rok 2025. Trafił on pod obrady Rady Miejskiej i został udostępniony mieszkańcom do wglądu na stronach bip.kornik.pl. Dokument ten jest kluczowy dla przyszłorocznego funkcjonowania gminy i zostanie on szczegółowo omówiony na przyszłych posiedzeniach Rady Miasta. Oczywiście radni będą zgłaszać swoje uwagi i propozycje do poprawek, a ostateczne głosowanie nad budżetem zaplanowano na grudniową sesję Rady. Pierwsze komentarze pod projektem budżetu już się pojawiają. Spore zainteresowanie wzbudza m.in. napis Kórnik, który miałby pojawić się w parku kieszonkowym na Błoniach za niebagatelną kwotę 155 tysięcy złotych. Krótko licząc, po 25 tysięcy na literę. Ciekawe. Jak zwykle zapraszamy Was, drodzy widzowie, do komentowania, zostawienia łapki w górę i subskrypcji naszego kanału. Jeśli macie jakieś pytania bądź sugestie do nas, prosimy podesłać je na nasz adres mailowy kontakt@ikornik.pl. Za wszystkie dotychczasowe zgłoszenia serdecznie dziękujemy. Na każde pytanie na pewno odpowiemy. Jeśli nie na antenie, to na pewno drogą mailową. Kórnickie Centrum Sportu i Rekreacji Oaza Błonie 30 listopada o godzinie 14 zaprasza na Ice Party, gdzie inaugurujemy sezon na lodowisku na Błoniach. Imprezę poprowadzi DJ Maciej Szulc. Serdecznie zapraszamy. Muzyka, świetna zabawa i konkursy z nagrodami. 10 dni temu zapytaliśmy mieszkańców, co sądzą o tym, że na skrzyżowaniu ulicy Średzkiej z obwodnicą drogą krajową 434 powstanie sygnalizacja świetlna. Mamy wyniki i powiem Wam, że można było się tego spodziewać. Mieszkańcy dość dosadnie wyrazili swoje zdanie.
W ankiecie wzięło udział 520 osób, co jest dość sporą liczbą. Pomysł umiejscowienia sygnalizacji świetlnej na tym skrzyżowaniu poparło 19,8% naszych respondentów. 5,6% wyraziło stanowczy sprzeciw temu rozwiązaniu. Natomiast praktycznie co czwarty z naszych respondentów opowiedział się za tym, że rondo po prostu byłoby lepsze. W komentarzach rozgorzała dość intensywna dyskusja. Zapraszamy na naszego fanpage'a po więcej szczegółów. Daniel Kujawa, Kórnik TV.